Witam Was, kochani, serdecznie. <clears throat> Witam Was na czytaniu dla wagi tygodniowym. Słuchajcie, kochani, to jest czytanie przeznaczone dla osób z podznaku wagi albo również dla tych, którzy mają silne wpływy wagi w swoim horoskopie. Skupimy się na energiach najbliższego tygodnia, wydarzeniach, emocjach, decyzjach i procesach, które będą miały realny wpływ na Wasze życie. To czytanie jest ogólne, więc weźcie z niego to, co z Wami rezonuje. Jeżeli jakaś informacja nie pasuje do Twojej sytuacji, zostaw ją, być może jest przeznaczona dla kogoś innego. W tym tygodniu energie ogólnie dla wagi są bardzo wyraźne, konkretne, bo tutaj będzie porządkowanie spraw znowu, podejmowanie decyzji i konfrontacja z prawdą. A my się skupimy na trzech rozkładach, także przyjrzymy się dokładnie różnym obszarom Waszego życia. Najpierw zaczniemy od ogólnej energii tygodnia, potem praca i finanse, a na samym końcu miłość i relacje. Zaczynamy od dzisiaj, 17 stycznia 2026 rok. Słuchajcie, może jeszcze na końcu wyciągnę jakąś kartę porady. Słuchajcie, to czytanie będzie szczegółowe, nie będziemy tutaj niczego upiększać, ani nie będziemy omijać tematów trudnych. Karty nam pokażą to, co najważniejsze, nawet jeśli nie zawsze jest to, co najłatwiej usłyszeć. Słuchajcie, dobra, przechodzimy do energii ogólnej. Zobaczmy, co nam karty chcą powiedzieć na następny tydzień. Energia ogólna dla wagi. Mamy dwa denary. Znowu balansujemy wagi. 9 pucharów odwróconych. 2 miecze odwrócone, co jest w sumie dobrze. 4 puchary i król buław. Słuchajcie, no mamy tutaj króla buław. Pokazuje się nam człowiek, który tutaj sprawia nam, daje nam udrękę. No dobra. Słuchajcie, ten tydzień dla wagi pokazuje mi tutaj aktywny proces taki zarządzania sytuacją, a nie jakieś bezradne miotanie się. Słuchajcie, wagi, chcę Wam tylko powiedzieć jedno, że macie więcej kontroli niż Wam się wydaje. Chociaż ogólnie emocjonalnie możecie tego w ogóle nie odczuwać, źle się czuć i tak dalej, ale macie więcej kontroli niż Wam się wydaje. Słuchajcie, początek tygodnia, może ten weekend, 2 denary. Energia prosta.
Słuchajcie, będziecie wagi świadomie żonglowały dwoma obszarami albo dwoma decyzjami. Będziecie próbowały wagi utrzymać równowagę. To nie jest chaos, to jest wasza elastyczność. Macie wagi umiejętność dostosowywania się do zmieniających okoliczności, nawet jeśli wymaga to waszej dużej koncentracji. Słuchajcie, to jest karta osoby, która ogarnia więcej niż jedną sprawę naraz. Także możecie mieć dużo zadań, możecie mieć dużo spraw na głowie. To jest osoba, która potrafi reagować na bieżąco. Jeszcze nie musi podejmować jakiejś ostatecznej decyzji, ale radzi sobie. Także na początku tygodnia będziecie wagi radzić sobie. Nawet jeśli jest intensywnie, będziecie sobie radzić. Jedynie te dwa denary ostrzegają, ten balans wymaga waszej energii i długo nie da się tak funkcjonować bez kosztów emocjonalnych. Czyli może być jakieś tutaj przemęczenie, frustracja i tak dalej. Ale jest balansowanie wielu spraw naraz. Albo w głowie, albo w rzeczywistości jest dużo rzeczy, którymi musicie się zająć. Mamy również tutaj brak satysfakcji, bo tutaj pojawia się to pęknięcie. Choć technicznie wszystko może działać w waszym życiu, to emocjonalnie coś tutaj nie gra. Te 9 pucharów odwrócone pokazują, że wasza obecna sytuacja nie będzie wam dawała jak gdyby poczucia spełnienia. To może być wasza relacja, to może być wasz jakiś układ, to może być styl życia albo sposób, ogólnie w jaki sposób funkcjonujecie na co dzień. I to jest karta bardzo szczera. Dajecie radę, ale czy wy jesteście wagi szczęśliwe? I możecie wagi w następnym tygodniu, na początku następnego tygodnia czuć taki wewnętrzny niedosyt. Możecie czuć zmęczenie udawaniem, że jest dobrze. Możecie być zirytowany bez konkretnego powodu. I to znak jest taki, że wasze potrzeby serca rozmijają się z tym, co robicie z rozsądku. I mamy tutaj przełamanie blokady, bo w środku tygodnia przychodzi tutaj moment, w którym nie da się już dalej balansować bez konsekwencji. Te dwa miecze odwrócone to jest decyzja, która dojrzewała długo i teraz zaczyna się domagać uwagi. To nie musi być nagły ruch, ale to jest taka świadomość wasza, że jedna opcja jest iluzją. To jest zrozumienie również, że status quo to też jest wybór. To jest myśl, której już nie da się zepchnąć na bok. I to jest też również taki moment waszego mentalnego otwarcia, nawet jeśli emocjonalnie jest niewygodny.
Cztery puchary. Emocjonalne wycofanie się. Także po tym uświadomieniu będziecie wagi potrzebowały pauzy. Cztery puchary pokazują tutaj zmęczenie ogólnie emocjonalne. To jest potrzeba waszego dystansu, to jest takie chwilowe odłączenie się, głównie od bodźców zewnętrznych. Nie chcecie się konfrontować z światem, chcecie po prostu tej samotności troszeczkę emocjonalnie się wyłączyć od wszystkiego. To jest zmęczenie, to jest znużenie, to jest co ja w ogóle robię. To jest niechęć do jakichkolwiek rozmów. Także nie będzie Wam się chciało plotkować, porozmawiać, wyjść na kawę. Tu jest brak entuzjazmu i tu jest bardziej, to jest bardziej taka energia obserwowania zamiast reagowania. I powiem Wam tak, wagi, to nie jest cofanie się, to będzie Wasza regeneracja przed kolejnym krokiem. A kolejny krok tutaj się pojawia, tutaj pokazuje w postaci Króla Buław. I słuchajcie, to może być ktoś, ale to może być Wasza energia. Król Buław pokazuje, że waga wraca do siebie, do swojej sprawczości, do swojej pewności siebie. I to jest moment możliwy w następny weekend. Wiem, czego chcę, stawiam jasne granice, tu jest inicjatywa zamiast reakcji. I powiem Wam tak, Król Buław nie działa z emocjonalnego braku, tylko z takiego wewnętrznego przekonania. I dokładnie do tej postawy ten tydzień Ciebie poprowadzi. Także energia Króla Buław to będzie Wasza postawa pod koniec następnego tygodnia, po przejściu tego. Tak? Słuchajcie, ten Król Buław. Król Buław to może być również osoba, nie tylko Wasza energia. Konkretna osoba, która wchodzi w Wasze pole energetyczne albo już w nim jest i zaczyna odgrywać jakąś ważniejszą rolę. To jest osoba, jeżeli mówimy o osobie, która będzie wchodziła do Waszego życia, to jest osoba, która ma silną osobowość. Pewna siebie, zdecydowana, czasami może być bardzo dominująca, naturalnie przyjmuje inicjatywę, nie lubi stać w miejscu, ani długo analizować. To może być mężczyzna w wieku dojrzałym albo ogólnie mentalnie dojrzały. To jest energia lidera również, szefa, właściciela firmy, osoby takiej decyzyjnej, ktoś, kto wie, czego chce i nie boi się po to sięgnąć. Także taka osoba to może być bardzo osoba charyzmatyczna, magnetyczna, często przyciągająca uwagę innych, czasami impulsywna, ale to jest osoba bardziej taka szczera w działaniu. I słuchajcie, przy tej osobie, jeżeli ta osoba pojawi się, jeżeli to nie jest wasza energia, bo to może być wasza energia, to może być energia, to co powiedziałam, ta charyzmatyczna, magnetyczna i tak dalej, to możecie być wy pod koniec następnego tygodnia.
Ale jeżeli ta osoba pojawi się w waszym życiu, to przy tej osobie będziecie się czuły bardziej obudzone, ta osoba zmusi was do określenia się, przestajecie już balansować i zaczynacie myśleć, czego ja tak naprawdę chcę. Czyli ta osoba będzie miała taki wpływ na was. Jeżeli to może być osoba, to może się pojawić ktoś, kto wybije was z emocjonalnej stagnacji. To może być rozmowa albo sytuacja, która wymusi jakieś wasze jasne stanowisko. To może być impuls do działania, który przyjdzie właśnie z zewnątrz od tej osoby. To nie jest osoba delikatna, to nie jest osoba jakaś taka pasywna. I ta osoba też może nie pozwalać, albo energia, albo osoba nie będzie ci pozwalała tkwić w jakichś takich półśrodkach. Także ta osoba albo ta energia będzie waszym katalizatorem do podjęcia decyzji. Będzie lustrem waszej własnej siły albo sygnałem, że czas po prostu samemu stać się królem albo królową buław w swoim życiu. No dobrze. A ja chcę zobaczyć jeszcze, rozłożę karty na temat tego króla, bo jestem ciekawa, kto to jest, czy to jest wasza energia, czy to jest faktycznie jakaś osoba, która pojawi się w waszym życiu. Dobra. Karty wyszły odwrócone, a nie powinny wyjść odwrócone. Także nie, to jest osoba w waszym życiu. Powiem wam tak, dla niektórych. Wydaje mi się bardziej, że to jest osoba niż wasza energia, która pojawi się w następnym tygodniu. Możliwe, że to jest jakaś nowa osoba. Możliwe, że to jest osoba, na którą wcześniej nie zwracaliście uwagi, bo wydawała wam się może troszeczkę głupkowata albo nie miała wpływu, ale to jest osoba, z którą możecie mieć kontakt w pracy. Dla niektórych oczywiście. To jest osoba, z którą będzie łatwo wam się rozmawiało. To jest osoba nowa, może trochę taka roztrzepana, bo mamy głupca, ale to jest osoba, która ma do was uczucia, a możliwe, że wy sobie z tego nie zdajecie sprawy. Ta osoba będzie chętna do współpracy z wami. Także ta osoba zdecydowanie jest pozytywnie, ten człowiek będzie pozytywnie, ten król będzie pozytywnie do was nastawiony. Możliwe, że będzie chciał zacząć coś na nowo, możliwe, że to jest nowa osoba, możliwe, że to jest ktoś z pracy, ktoś ze znaku wodnego, czyli mamy rak, ryby, skorpion. To jest osoba, która chętna jest do działania, chętna jest do zrobienia czegoś. Ona przyniesie taką fajną energię do współpracy, bo mamy 3 denary. To jest osoba, z którą nie mówię, że to musi być koniecznie związek, ale ta osoba tak jakby chciała was również podnieść troszeczkę w górę.
Ja widzę tutaj człowieka, dla niektórych ja tutaj widzę jakiegoś mężczyznę. Także bardziej to jest osoba niż wasza energia. Dla większości to będzie jakaś osoba z zewnątrz, aniżeli wasza energia tego króla buław. Możliwe, że ta osoba pojawi się również, żeby tutaj wam troszeczkę pomóc, bo mamy tutaj te dwa denary, balansujecie duże rzeczy, jesteście bardzo nieszczęśliwe i ta osoba tak jakby się tutaj pojawiła, żeby podnieść was na duchu, pomóc wam troszeczkę w życiu. Także taka energia dla mnie. Pamiętajcie, słuchajcie, to jest energia ogólna. Nie będzie rezonowała ze wszystkimi. A my teraz przechodzimy do pracy i sytuacji finansowej dla wag w następnym tygodniu. Co tutaj się może wydarzyć? Czy może ktoś tutaj znajdzie pracę, jeżeli szukacie. Także zobaczmy, czy coś tutaj nowego się pojawi, czy tu będą dobre, czy złe wiadomości, jeżeli chodzi o pracę, finanse, status, sprawy ogólnie materialne. Materia, świat materii. Skupmy się na świecie materii. 3 denary, 5 buław odwróconych, 4 puchary. Ja widzę tutaj niezadowolenie waszej pracy. Jakiś proces bardzo powolny i dużo stresu. Coś powolniej idzie w waszą stronę, co nie będzie wam sprawiało radości. W sensie, mój kot się tutaj pojawił, moja kicia tutaj przyszła. Posłuchaj, kochana, dziękujemy pani. Ona się trochę nudzi, potrzebuje uwagi. Słuchajcie, wagi, jeżeli chodzi o pracę, finanse, to będzie taki tydzień, który nie pokazuje nagłych fajerwerków, ale proces, który wymaga cierpliwości i psychicznej odporności od Was, wagi. Znajdujecie się w momencie takim, w którym zewnętrznie wszystko wygląda poprawnie, ale wewnętrznie tutaj narasta jakieś napięcie, jakieś zmęczenie. Słuchajcie, fundamentem tygodnia mamy 3 denary, one się pokazują. Także na poziomie obiektywnym praca idzie jak należy, współpraca, wykonywanie obowiązków, wszystko zgodnie z zasadami, bycie częścią zespołu, struktury. To jest karta rzemiosła, kompetencji i wysiłku włożonego w coś, co ma sens. Także w tym tygodniu możecie być postrzegane wagi jako osoba solidna, zaangażowana, potrzebna. Jeżeli pracujecie zespołowo, to wasza rola jest ważna, nawet jeśli nie zawsze wystarczająco doceniana. Jeżeli chodzi o finanse, to pieniądze są efektem waszej pracy, nie przypadku. Tutaj jest stabilność, ale bez jakichś takich nadwyżek. Jeżeli były jakieś konflikty, może was, to tutaj będzie ten konflikt wygasał.
Ale wydaje mi się, że konflikty tutaj mogą być jakieś zamiecione pod dywan. Ja tutaj widzę unikanie otwartego starcia, zmęczenie jakąś rywalizacją albo rezygnacja z walki, która nic nie wnosi. Także możecie świadomie odpuścić jakąś dyskusję, udowadnianie racji albo konkurowanie z kimś. To nie jest słabość, to jest bardziej wasz instynkt samozachowawczy. Jednocześnie ta karta ostrzega, że jakieś niewypowiedziane napięcia nie znikają, tylko będą zmieniać formę. Ja również może widzę takie wypalenie, bo w tamtym rozkładzie tutaj w ogólnym było te dwa denary, także balansowałyście wagi dużo i możliwe możecie się czuć troszeczkę wypalone. Jest tutaj brak również motywacji. W połowie tygodnia jest to zmęczenie. Tutaj jest wyraźny spadek zaangażowania i w tamtym rozkładzie również były 4 puchary. Także znużenie, poczucie, że robię to, co trzeba, ale tutaj nie ma serca w tym. Tu jest taki emocjonalny dystans do pracy. Możecie mieć wrażenie, że niezależnie od wysiłku coś Was omija. Propozycje nie są wystarczająco atrakcyjne, jeżeli szukacie pracy. Nie widzicie sensu w kolejnym kroku. I to jest, ja wagi widzę Was w ogóle w następnym tygodniu, że będziecie się tak wewnętrznie, emocjonalnie wycofywać, chociaż fizycznie nadal jesteście obecne. I słuchajcie, mamy tutaj strategię przetrwania, mamy rycerza denarów. Idę wolno, ale nie schodzę z drogi. Będziecie wagi robiły coś mimo braku entuzjazmu, nie będziecie podejmowały pochopnych decyzji finansowych, będziecie bardziej stawiać na bezpieczeństwo, a nie na ryzyko. I to nie jest rzucanie pracy, ani jakieś rewolucje finansowe. To będzie taki tydzień konsekwencji, rutyny, wytrwałości. Nawet jeśli jest ciężko, to ta postawa chroni Was przed jakimiś błędami. Będzie presja psychiczna. Nie widzę tutaj realnego zagrożenia, jakiegoś finansowego, materialnego, ale widzę, że Wasz stan psychiczny, jeżeli chodzi o pracę, może się troszeczkę pogorszyć. Bo ja tutaj widzę, że zamartwiacie się czymś, jesteście może przeciążone odpowiedzialnością, możecie mieć myśli typu, o co jeśli coś pójdzie nie tak, możecie martwić się przyszłością, możecie analizować rozmowy z pracy, wracać myślami do sytuacji, które już się wydarzyły. Także wasz umysł będzie pracował ciężej, niż sytuacja tego wymaga. I stres tutaj nie wynika z faktów, ale z presji, jaką same sobie wagi narzucacie, nakładacie. Także to będzie tydzień solidnej pracy bez fajerwerków, wygaszone jakieś nierozwiązane napięcia, spadek trochę motywacji, strategia typu robię swoje i nie ryzykuję. Macie jakieś tutaj, możecie być bardzo obciążone psychicznie. I powiem Wam tak, to nie jest tydzień zły zawodowo, ale może być dla Was trudny mentalnie. Słuchajcie, jest zima, jest ciemno, jest zimno, I tak może nawet, słuchajcie, ten rynek spowolnił trochę, nie ma za dużo pracy, przynajmniej tutaj w Anglii, za dużo się nie dzieje i możemy być troszeczkę przywaleni psychicznie. Słuchajcie, nie dokładajcie sobie presji tam, gdzie robicie już wystarczająco dużo. To jest taka moja tylko rada. A my teraz przechodzimy do spraw miłości i zobaczmy miłości i relacji. Zobaczmy, co nam tutaj karty chcą powiedzieć w tych sprawach. Nam się diabły cały czas pokazują w ostatnich czytaniach, był ten diabeł jakiś, także wy musicie mi powiedzieć, czy ten diabeł się wam pokazał w waszym życiu, czy nie. Zobaczmy. A ja jeszcze wyciągnę karty porady dla was, wagi, na sam koniec. Ale zobaczmy, co nam tutaj chcą karty powiedzieć, jeżeli chodzi o miłość i relacje. Śmierć odwrócona. 7 pucharów odwrócone. Gwiazda, kapłanka i świat. Dobrze, wagi, słuchajcie, ten tydzień, jeżeli chodzi o miłość, to powiem Wam, to będzie tydzień przełomowy na poziomie wewnętrznym dla Was. Nawet jeśli z zewnątrz nie wszystko jeszcze wygląda spektakularnie, to te karty tu już mi pokazują, że coś się kończy, ale jeszcze nie zostało do końca jak gdyby puszczone, a jednocześnie w Waszej energii tak jak gdyby zaczynał się proces uzdrawiania i domykania ogólnie waszego ważnego cyklu w Waszym życiu, emocjonalnym zwłaszcza. No słuchajcie, mamy tutaj opór, Wasz opór możliwe przed zakończeniem, bo mamy śmierć odwróconą. Także jeżeli jesteście w relacji, to tutaj widać silny opór przed zamknięciem pewnego etapu. I to może być Wasz związek, który już nie funkcjonuje tak jak kiedyś. Przywiązanie do osoby albo jakiejś wizji, albo jakiejś nadziei, trzymanie się czegoś z lęku przed pustką. I śmierć w odwróceniu mówi tutaj jasno, to nie jest brak szans, tylko tutaj ja widzę taki brak gotowości na puszczenie. I wagi możecie mieć świadomość, że coś powinno się zmienić, ale emocjonalnie jeszcze nie jesteście gotowe wykonać ten ostateczny krok. I powiem Wam tak, to jest karta bardziej zatrzymania się, zatrzymania transformacji, procesu, który i tak już się rozpoczął. Kończymy z iluzjami. Bardzo ważna karta. W odwróceniu pokazuje, że mgła zaczyna opadać.
I słuchajcie, wagi, wiecie, co to oznacza? Przestajecie idealizować drugą osobę. Widzicie sytuację, w której jesteście taką, jaka naprawdę jest. Odróżniacie już nadzieję od realnych faktów. I to może być bardzo bolesne, ale jednocześnie bardzo wyzwalające. I w tym tygodniu, wagi, możecie jasno zobaczyć, co było obietnicą bez pokrycia, co rzeczywiście ma potencjał. I to jest również koniec wewnętrznego chaosu emocjonalnego. A potem zaraz przychodzi uzdrowienie i nadzieja i spełnienie życzeń. Bo po tej konfrontacji z prawdą przychodzi nam energia gwiazdy. I to jest jedna z najpiękniejszych kart w tarocie, bo ona mówi: nie straciłaś wiary, wago, odzyskujesz ją w zdrowszej formie. I to jest proces dla niektórych leczenia serca, delikatne odbudowywanie zaufania, spokój po burzy emocjonalnej. Poczujecie ulgę, zrozumiecie, że nie wszystko było waszą winą. Zobaczycie, że miłość nadal jest możliwa, ale na innych zasadach. I to nie jest jeszcze pełne szczęście, ale to jest pierwszy oddech po długim napięciu. Milczenie i wewnętrzna prawda, pojawia się kapłanka. Nie wszystko w tym tygodniu musi być wypowiedziane na głos. Bo to jest karta intuicji, obserwowania zamiast reagowania, zbierania informacji. I w relacjach może oznaczać to ciszę zamiast rozmów, dystans zamiast wyjaśnień, wewnętrzne decyzje, które nie są komunikowane. I kapłanka radzi: zaufaj temu, co czujesz, nawet jeśli nie potrafisz tego jeszcze nazwać. Prawda już w tobie jest, tylko potrzebuje czasu, żeby się ujawnić. I tu pod koniec tygodnia, wagi, wy będziecie już gotowe domknąć cykl. Tydzień zamyka się kartą świata i to jest karta niezwykle, to jest mocny finał dla tego czytania, zwłaszcza miłosnego. Kończymy ten ważny etap. Zobaczcie, tutaj nie chciałyście, wagi, na samym początku zakończyć czegoś, a tu już kończycie. To są zintegrowane doświadczenia i to jest wasza gotowość na nowy rozdział. Słuchajcie, wagi, po tym tygodniu już nie wrócicie do starej wersji siebie w miłości. Nawet jeśli relacja jeszcze formalnie trwa, to wewnętrznie coś się domyka. I waga wychodzi z tego tygodnia bardziej świadoma, spokojniejsza i dojrzalsza emocjonalnie. To jest moment, w którym kończy się pewien cykl karmiczny w relacjach. Także zaczynamy, tutaj ten tydzień się zaczynał od oporu przed końcem, ale mamy prawdę, mamy uzdrowienie, mamy ciszę i domknięcie, przejście od iluzji do świadomości i zamknięcie ważnego rozdziału serca. I powiem Wam tak, to nie jest tydzień dramatów, to będzie tydzień takiej Waszej emocjonalnej dojrzałości. A ja jeszcze chcę tylko wyciągnąć parę kart na poradę dla wagi. Co waga powinna zrobić w następnym tygodniu? Jak się zachować? Co karty tutaj Wam radzą? 7 mieczy. Karta wypadła. Albo uważajcie na tych fałszywców. 10 mieczy. To jest porada. To jest porada. Ciężka. Wagi. Bardzo silne karty. Ja jestem sama zaskoczona tą poradą. I tutaj nie będę już owijała w bawełnę. Powiem Wam tak. Mogą być, ale nie muszą. Ale największym zagrożeniem w tym tygodniu nie są ludzie, tylko powiem Wam mechanizmy, w które sama możesz wejść albo w których już tkwisz. Po pierwsze, przestań oszukiwać sama siebie, Wago, bo to jest karta unikania prawdy, półprawd, przemilczenia, grania sprytnie zamiast uczciwie. I ta karta mówi jasno, nie kombinuj, nie udawaj, że czegoś nie widzisz, nie racjonalizuj czyjegoś złego zachowania, nie mów sobie, jakoś to przejdę. To też jest ostrzeżeniem przed graniem na dwa fronty, trzymaniem, nie wiem, furtki bezpieczeństwa, zostawiania sobie, nie wiem, wyjścia awaryjnego kosztem własnej integralności. I pytanie jest brutalne do Was, także zadajcie sobie to pytanie. Przed kim tak naprawdę chowacie prawdę? Przed innymi czy przed sobą? Słuchajcie, to już się skończyło. Tutaj nie ma złudzeń. Nie reanimuj czegoś, co już umarło. Relacja, układ, sposób myślenia, rola, w której tkwisz, jakaś obietnica, która nigdy nie została spełniona. I ta karta pokazuje moment absolutnego dnia, ale to też jest fakt, że nic gorszego już się nie wydarzy. To, czego się boisz, w pewnym sensie już się stało. Teraz jedyne, co pozostało, to po prostu zaakceptować ten koniec, przestać analizować, co by było gdyby, przestać wstawać z nożami w plecach i udawać, że dajecie radę jeszcze raz. Nie. Nie musisz już walczyć, musisz przestać sama siebie ranić, Wago. Macie się uwolnić od tego diabła, od tego toksycznego przywiązania. To jest karta klucz całej tej porady. Ona nie mówi o złu z zewnątrz, ona mówi o uzależnieniach emocjonalnych, psychicznych, energetycznych. I to może być, wagi, wasze przywiązanie do osoby, która daje wam minimum, a zabiera maksimum. To jest wasz lęk przed samotnością, to jest potrzeba tej kontroli, to jest schemat typu lepiej coś niż nic. To jest to uzależnienie od tych emocjonalnych rollercoasterów. To są, słuchajcie, diabeł tutaj pokazuje, że te łańcuchy są luźne, że drzwi są otwarte, a ty jeszcze stoisz w środku. I słuchajcie, dam wam bezlitosną poradę. To nie sytuacja was trzyma, to ty się jej trzymasz. I słuchajcie, ten tydzień wymaga od ciebie, wago, totalnej szczerości wobec siebie, zgody na definitywny koniec, zerwania z toksycznym przywiązaniem, nawet jeśli boli. Nie chodzi o dramat, chodzi o odzyskanie siebie. Słuchajcie, jeżeli zastosujecie tą poradę, nie musicie, to wtedy przestaniecie powtarzać ten sam cykl, przestaniecie płacić emocjonalną cenę. Zaczniecie wtedy nowy etap z czystą energią. Słuchajcie, wagi, albo wybieracie prawdę i wolność, albo dalej karmicie iluzję i swój ból. I tak to zostawiam wagi, decyzja należy do Was. Wiecie, o czym ja mówię. Jeżeli czytanie było dla Was, proszę dajcie mi lajka, napiszcie mi komentarz. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam Was.